Witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test najmocniejszej wkrętarki w systemie Einhell, czyli model TP-CD 18/120 LI IBL Solo. Udało mi się przebrnąć przez cały ten model wkrętarka, która ma 120 Nm. Zapraszam na film. Ok, jest to współpraca, kontynuujemy testy od Einhella, które dostałem jakiś czas temu. Einhell nie wpływa w żaden sposób na te filmy, nie płaci mi wynagrodzenia finansowego i oczywiście mogę też mówić to, co mi się tutaj nie podoba, to, co znajdę, co według mnie jest minusem. Wkrętarka z serii einhell Professional. Ostatnio właśnie dostałem większość tych narzędzi z serii Professional, czyli z troszeczkę wyższej linii, z lepszych materiałów wykonana, z silnikiem oczywiście bezszczotkowym, którego Einhell nazywa Pure Power i na którego daje 10 lat gwarancji. 120 Nm momentu obrotowego, czyli mamy w końcu coś od Einhella, co przekracza magiczną barierę 100 Nm i mamy już tak naprawdę wiele marek, które już przekroczyło tą stówkę, więc oczywiście wypadałoby też, żeby Einhell takie coś posiadał w swoim portfolio. Wkrętarka jest udarowa, mamy tutaj też udar. Na biegu pierwszym mamy 500 obrotów, a na biegu drugim 200. 200 to naprawdę sporo. W zestawie mamy dużą rękojeść boczną, ogranicznik głębokości i uchwyt do paska, który możemy zamocować z prawej lub z lewej strony. Przyjrzyjmy się wkrętarce, jak ona wygląda, co tutaj Einhell wymyślił, jak to wszystko się prezentuje. Może zacznijmy sobie od tych akcesoriów, które za chwilę po prostu zabiorę. Duża, naprawdę spora rękojeść boczna, montowana na tą taką stalową taśmę. A tutaj są wyfrezowane takie jakby tryby, które wklikują w to miejsce, dzięki czemu mamy możliwość zamontowania w kilku pozycji. Montowanie, czyli luzowanie tej taśmy oczywiście odbywa się na takiej zasadzie, że kręcimy tą rączką, wtedy tutaj nam się otwór powiększa i możemy łatwiej wprowadzić, albo po prostu w ogóle możemy wprowadzić rękojeść na naszą wkrętarkę. I tak jak mówiłem, możemy tutaj znaleźć kilka takich miejsc, gdzie to nam wklika i oczywiście dokręcamy. Fajnie, że jest to duża rękojeść, ponieważ przy dużych momentach obrotowych im większa dźwignia, tym łatwiej utrzymać wkrętarkę. Ogranicznik głębokości to też fajna sprawa, bo w mocnych wiertarkach wkrętarkach prawie nigdy nie ma ogranicznika głębokości, raczej jest do młotowiertarek i jest on też mocowany na taki klips, taka szybko złączkę, jakby to powiedzieć, więc wkładamy go sobie, puszczamy, on się blokuje. I to wiecie, jak to wygląda, na pewno znacie to właśnie chociażby z jakichś SDS-ów. Teraz już to sobie ściągamy oczywiście, bo będzie mi łatwiej tutaj operować przed kamerą i Wam to wszystko pokazywać. Futerko metalowe, pierścień ten tutaj nie jest obrotowy, natomiast mamy pierścień do wyboru trybów pracy. To jest zawsze spoko, jednak to zawsze troszeczkę powiększa wkrętarkę. Czyli wiercenie, wkręcanie i wiercenie z udarem, dzięki czemu na przykład jeżeli ustawimy sobie sprzęgło na jakąś tam pozycję dowolną, jedenastkę, jesteśmy na wierceniu, wtedy na wkręcaniu, wtedy nam oczywiście zadziała sprzęgło na pozycji 11, natomiast żeby wyłączyć sprzęgło, nie musimy jechać tutaj całym pierścieniem, tylko przeskakujemy sobie na wiercenie i z głowy. Bieg pierwszy, bieg drugi. To jakby standard, obroty lewo-prawo też, podświetlenie miejsca pracy na dole, które zapala się na kilka sekund po wciśnięciu spustu.
Wkrętarka dobrze wykonana. W ogóle Einhell od jakiegoś czasu naprawdę według mnie poprawił jakość wykonania swoich narzędzi, a wraz z wejściem tej półki Professional naprawdę jest to spoko, chociażby tutaj fajne gumowane logo, które oczywiście po jakimś czasie się zniszczy, ale naprawdę wygląda dużo bardziej ekskluzywnie, no to może za wysokie słowo, ale bardziej tak prestiżowo niż zwykłe naklejki. Tutaj testujemy sobie to na akumulatorze Sealed, który też dostałem do testów, jest to 4 Ah akumulator. Co tu jeszcze możemy powiedzieć? Może przede wszystkim zobaczmy sobie, jak silnik pracuje. Bieg pierwszy, bieg drugi. Klasycznie, nie jest ani głośno, ani cicho. Bardziej bym powiedział, że głośno, ale tak silniki bezszczotkowe pracują. Wezmę sobie miarkę, bo na pewno Was interesują wymiarki. <laughs> Wymiary. Wkrętarka jest dosyć spora. Według mnie Einhell akurat robi dosyć duże wkrętarki. Nie ma w portfolio takich małych, kompaktowych wkrętarek. Ja też na to zwracam uwagę, bo ja jestem ogólnie troszeczkę świrem, jeśli chodzi o kompaktowe wkrętarki. Wielu ludziom to w ogóle nie przeszkadza. No jest 19,5 cm, więc dosyć sporo i też wkrętarka jest dosyć gruba. Widać to szczególnie po tym, jak wygląda futerko, które przeważnie jest klasycznych rozmiarów i potem jak się mocno nam korpus powiększa. Żeby tutaj jakoś to zobrazować, po prostu wziąłem sobie coś tu do porównania. Tutaj akurat dwie topowe wkrętarki, no bo mówimy tutaj o wysokich momentach obrotowych. Tutaj mamy Milwaukee, które ma 157, tak, dobrze pamiętam? No jest zdecydowanie Einhell dłuższy i grubszy. Natomiast bliżej, jeśli chodzi o wymiary, temu Einhellowi jest do ostatnio testowanego przeze mnie najmocniejszego na świecie DeWalta. Ciężki, dlatego tak stękałem. I tutaj praktycznie wymiary są bardzo zbliżone. No Einhell ciągle jest troszeczkę dłuższy, natomiast jeśli chodzi już o grubość, to jest bardzo, ale to bardzo podobnie. Jeśli chodzi tutaj o korpus, jest bardzo podobnie, natomiast tutaj DeWalt jest jeszcze grubszy na pierścieniu. No DeWalt wiadomo, ma tam 169, tak? Dobrze pamiętam? Nie pokręciłem, chyba 169. Tutaj mamy 120, no ale tamta wkrętarka kosztuje 1000 zł za samą wkrętarkę. Tak wygląda nasz Einhell. Aha, no niestety, muszę teraz coś powiedzieć. Wkrętarka, jak widzicie, jest czyściutka, jeszcze nią nie pracowałem. Takie rzeczy jak wkrętarka zostawiam sobie, żeby te <laughs> pierwsze wrażenie, odczucie pracy i tak dalej mieć razem z Wami na kamerze, <laughs> jakkolwiek to zabrzmi, żeby po prostu to było takie zbliżone jak najbardziej do nieustawionych emocji. Więc będziemy sobie to testować i sprawdzać razem. Natomiast oczywiście poklikałem sobie nią, pooglądałem. I też oglądałem test na warsztat u Jakuba. Kolega z tego kanału testował tą wkrętarkę, też ją dostał i przetestował ją pierwszy. Rzadko oglądam takie testy na polskim YouTubie, żeby się czymś nie zasugerować. Jednak tam obejrzałem specjalnie przed moją nagrywką, ponieważ chciałem zobaczyć jedną rzecz. Czy zwrócił on uwagę, bo też się zastanawiałem, czy to mój egzemplarz tylko ma, na jedną sprawę, która mi się troszkę nie podoba. No Einhell nie będzie pewnie zadowolony, no ale wiecie, to są testy, ja tu mówię tak jak zawsze powtarzam to, co znajdę i producenci mi tego po prostu nie zabraniają, w innym wypadku takich współprac nie biorę. Patrzcie, wciskam spust, puszczam.
Nie ma ta wkrętarka błyskawicznego hamulca. Czy jestem troszkę zdziwiony? Troszkę tak, bo ogólnie ja miałem takie coś w DeWalcie, który kiedyś testowałem, teraz nie pamiętam modelu, tutaj Wam się gdzieś pojawi link, czy tam odnośnik. Link czy odnośnik, link czy model. I tam faktycznie takie coś było i powiem szczerze, że to była fajna wkrętarka, ale mnie to coś zaczęło irytować, ten brak hamulca. Czy to nie można nazwać brakiem hamulca, bo gdyby to był totalny brak hamulca, to to futerko by się jeszcze kręciło i kręciło i kręciło. To nie jest taki błyskawiczny hamulec. Nie wiem, to na pewno może wpłynąć na trwałość przekładni, jednak z drugiej strony no nie słyszałem o awariach z przekładni ze względu na hamulec. Po prostu, no wezmę tutaj cokolwiek, tak, żeby Wam pokazać po prostu, o co chodzi. Patrzcie, jak to hamuje. Hamuje błyskawicznie i pewnie słyszycie ten taki klik, taki strzał hamulca. Natomiast tu to na pewno jest bardzo ciężko Wam zobaczyć na kamerze, na filmie, ale bardzo łatwo wyczuć w dłoni. I dlaczego mnie to irytowało w tym DeWalcie? Dlatego, że jak wkręcałem wkręt do samego końca i puszczałem, to wkrętarka, jako że nie miała tego błyskawicznego hamulca, wykonywała jeszcze takie coś. Taki ruch, takie bujnięcie nią było, przez to, że było brak hamulca, bo jeszcze się lekko kręciła i tak jakby ją cofało. No mówię, dlatego też oglądałem tamten film i chciałem zobaczyć, czy, no bo nie wspomniał o tym twórca kanału Warsztat u Jakuba, natomiast nie dopatrzyłem się, czy on faktycznie też nie miał tego hamulca, bo to jest naprawdę bardzo ciężko zobaczyć. Jeszcze jedna rzecz, bo jak wam to pokazywałem, to miałem rozkręcone szczęki i jeszcze był taki efekt, że futerko luźno się kręciło, więc teraz skręciłem szczęki, żeby wam pokazać efekt na skręconych szczękach, żeby futerko bezwładnie nie latało. Zobaczcie, wciskam spust i puścimy go i obserwujcie futerko. Widzicie? Po zabraniu ręki jeszcze futerko się dosyć długo kręci. Zobaczcie na DeWalcie. Na początku mały mikrus i testujemy sprzęgło na pozycji pierwszej. Prawie żadna wkrętarka nie dała tego rady wkręcić, a tym bardziej takie mocne jak 120 Nm, ale oczywiście, że to sobie sprawdzimy. Boję się, że tutaj gwint jest troszeczkę objechany. Spróbujmy. Oczywiście, że przekręcone.
Ale ja jeszcze Wam pokażę, zobaczcie, jaki to jest cieniutki wkręt. Tak jak mówię, może z dwie wkrętarki na moich testach dały radę tutaj zareagować, jeśli chodzi o sprzęgło. Teraz zobaczmy już, jaką ten bydlak ma moc. Akumulator oczywiście w pełni naładowany, belki w pełni podziurawione jak ser. Szykuje się już do wymiany, spokojnie, jedną już mam. Zaczniemy sobie od wkręta 16 cm, z tego co pamiętam, FI 8 i tutaj zaczniemy sobie na biegu drugim. Zobaczymy po prostu, czy starczy nam mocy na biegu drugim, żeby wkręcić taki duży już jakby nie było wkręt. Bieg drugi, tak jak mówię, oczywiście sprzęgło wyłączone. Próbujmy się gdzieś tu wpasować. Mam nadzieję, że na ten test jeszcze belki starczą. Tu chciałem najpierw załapać, bo bieg drugi to jeszcze się nie rozwarstwiło, to na razie kawałek, najwyżej zmienimy miejsce, spróbujmy. Ok, odcięcie. Aha, ok, tutaj nie odcina tylko tak jednorazowo, tylko bateria wykrywa od razu tutaj przeciążenie, spoko, czyli wyciągnięcie i włożenie ponownie baterii powinno pomóc. Spróbujmy wykręcić na dwójce. Ok, zróbmy to już na jedynce. Bieg drugi ma 200 obrotów, to jest dosyć sporo. Gdyby miał 1800, po prostu byłby mocniejszy. To zwykła przekładnia, więc tutaj nie ma filozofii. Im więcej obrotów będzie na biegu drugim, tym będzie on słabszy. Znaczy zakładając, że newtonometrów wkrętarka ma tyle samo. Bieg pierwszy. Tu to w ogóle masełko. Jeszcze mam coś z FI 8. Nie, mam jakieś jeszcze FI 8. FI 8 22 cm. Spróbujmy takiego. Coraz ciaśniej. Ale fajnie, równo idzie ten silniczek. Przechodzimy na FI 10 16 cm. No FI 10 poszukajmy troszeczkę lepszym stanie belek. Tutaj powinno być ok, to jest tylko jakaś taki mała, mała zadra wyrwana. O, troszeczkę kiepsko to widzicie. Lecimy. Na razie idzie to mega fajnie. Teraz muszę tylko zmienić bit na większy, bo będziemy mieli dalej FI 10, ale 24 cm długości. Ciasno się robi. Tu się wpasujemy. Ok, spróbujmy. Faktycznie wypadałoby troszkę więcej, żebyście widzieli. Słychać po silniku nagle opór, natomiast nie widać po obrotach. Dalej równo idzie. No i przechodzimy do najdłuższego wkręta, jakiego mam, czyli FI 10 34 cm. Wątpię, żeby to dla tej wkrętarki jakikolwiek zrobiło tutaj problem, ale z tymi belkami akurat bywa różnie. Gdzieś mogę trafić pomiędzy na drugiej czy trzeciej na sęk. Próbujemy.
Ok, powtarzamy. Wpadłem w jakąś pustą przestrzeń pomiędzy belkami, może tam coś się odpadło. Nagle po prostu wpadłem w dziurę. Ok, tutaj mamy coś jeszcze takiego w miarę. Próbujemy. Bardzo ładnie, gładziutko. Został nam wkręt na nasadki. Ja wziąłem od razu największy, co tu dużo mówić. To jest 120 Nm. Tutaj nie ma w ogóle o czym się zastanawiać. Szukam tylko nasadki. No niestety wejdzie taka prehistoryczna, bo zgubiłem zwykłą dziewiętnastkę. Natomiast co wam muszę powiedzieć? Na razie nie wykrywam problemu z tym brakiem tego błyskawicznego hamulca. Jakoś tego nie odczuwam faktycznie. Za chwilę sobie wezmę też po prostu coś, jakieś zwykłe wkręty, żeby tak troszeczkę precyzyjniej, a nie tak na chama tutaj dawać, żeby zobaczyć. Dobra, przejdźmy tutaj. To już chyba będzie finał tych belek. Ogólnie to one jeszcze wystąpiły w teście jednej z wkrętarek. Ja to nie nagrywam po kolei, więc jeszcze je raz na pewno zobaczycie. Chociaż nie wiem, co jest pierwsze opublikowane. Jedziemy. Aha, jedziemy, a nie powiedziałem. FI 12, 16, nie, więcej niż 16, to miało... Nie, 16, ale to jest FI 12, słuchajcie. Z tym nawet zakrętarki mają problemy. Ale tańczy. No, wgryzaj się. Ludzie, aż się zmęczyłem. Idzie. No, okej, jeszcze sporo. O, to już teraz było odcięcie, zamrugało tutaj zabezpieczenie. Ale tu już strzelają te bele. Sprzęt jeszcze ma moc, bo jak widzieliście, jak on szedł, on wcale tak naprawdę nie chciał się zatrzymywać tutaj, jak... Wydaje mi się, że tutaj jest dobrze rozwiązany BMS, w sensie jak wykrywa takie nagle mocne, no nie tyle zblokowanie, co obciążenie, to faktycznie potrafi to odciąć dosyć szybko. Spróbujmy to jeszcze doklikać. Kurczę, ścisk mi tu przeszkadza. Okej. A wykręćmy. No dawaj. Dobra. Spróbujmy sobie w inne miejsce, bo mam już pewną teorię. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Spróbujmy. To jest odcięcie, troszkę brakuje. Dobra, słuchajcie, już wam mówię, o co chodzi, tylko sobie to od razu wykręcę. Ten akumulator w ogóle tak fajnie sygnalizuje przez chwilę i on nie działa, dopóki nie przestanie mrugać. Jakieś 5 sekund.
Dobra, zdecydowanie jest to bardzo mocna wkrętarka, jednak widzę tutaj odcinanie, jeśli chodzi o BMS, pewnie ze względu też na akumulator. Niech no ja się tutaj rozejrzę. Wyciągnę to, co używałem na teście klucza udarowego Einhella, dalej 85%. No bo słuchajcie, to jest czwóreczka na jednym pakiecie, a to jest 120 Nm, więc już to może być najzwyczajniej w świecie mało. Nieraz historia nam pokazywała, że takie mocne wkrętarki już potrzebują porządnych, dużych akumulatorów. Nie mam pojęcia, czy ten akumulator coś tu zmieni, dlatego to sobie właśnie teraz sprawdzimy. No to idźmy tutaj w podobne miejsce. Wkręt już jest gorący. Jedziemy. No i co? Nalajcie. To nie było odcięcie, jak coś to ja puściłem. Ok, jest full, to też nie było odcięcie, jak coś. To dalej pracuje. Także widzicie, największy wkręt FI12 wkręcony, akumulator 4 Ah na jednym pakiecie, jednak jest troszkę za mały, aż do tak dużej wkrętarki. To jest, poleciałoby. To jest akumulator 4 do 6 multiamperogodzinny, on jest jakoś, to się tutaj go zmienia, ja nawet nie pamiętam, jak to się <laughs> robi, jak mam być szczery. Oj, nie było ostrości. To on jest teraz ustawiony na 6 Ah, bo tutaj takiegoś wyświetla. Kurczę, nawet nie pamiętam, jak to działało. Natomiast jest na dwóch pakietach, to przede wszystkim, więc już wykrzesał większą moc z tej wkrętarki. Z cudem tu jeszcze starczy miejsce na wywiercenie świdrówką FI32. Muszę się wpasować pod wcisk. Oczywiście bieg pierwszy, wiercenie. Próbujmy. Pikuś, aż ściągnąłem. <laughs> No to ma uszkodzone wiertło, to jest tutaj końcówka heksagonalna spęknięta. Nieraz o nim wspominałem na moich testach. Teraz będę miał problem, żeby... Bo jak ja już się wkręcałem, ja zacząłem wyciągać. Teraz będę miał problem, żeby to wykręcić, ale samo wiercenie, jeśli chodzi o wkrętarkę, to bez problemu. Zobaczmy. Się udało. Takich mocnych, mocnych sprzętów wyciągam jeszcze czasami takie wiertło, to jest FI16. Użyte może, wiecie, z 5-10 razy, czyli niedużo, no ale jakby nie było taniotkie. One kosztowało z 25 zł, więc też nie spodziewałem się, żeby nie wiadomo jak ostre było. Zaczniemy sobie z ciekawości na biegu drugim. Zobaczymy, jak się zatrzyma, wtedy przejdziemy na bieg pierwszy. Tutaj, no nie, no to za blisko otworów, to jest duża szansa, że się przewiercimy do kolejnego otworu. Dobra. Pojedziemy tutaj, żeby w stół się nie wiercić. Próbujemy na biegu drugim. Bardzo ładnie szło. To jest wiertło też takie jakby świdrowe, spiralne, więc pozwalałem mu samemu iść. Koniec. Przechodzimy na bieg drugi, na bieg pierwszy.
Do końca pięknie. Ani razu nie wyciągnąłem, żeby wyciągnąć urobek, a nie wiem, czy widzieliście na początku, ono jeszcze wyrzucało ten urobek, ale za chwilę się zalepiło i nic już nie wysypywało. Ciekawe, czy wykręcę. <laughs> Na luzie. Dlatego, tak jak mówię, wiertło nie było dużo używane, ale takimi próbami ja je po prostu przegrzewam, tępię, a mimo wszystko wkrętareczka sobie ładnie poradziła. Ok, kilka wkrętów, jeden taki troszeczkę dłuższy, reszta takie same. Chcę popróbować to, co mówiłem, czyli popatrzeć po prostu tak, jakbym chciał normalnie po ludzku wkręcać, a nie jakieś tu, wiecie, piruety przed kamerą na testy, żeby zobaczyć, czy ten słabszy hamulec w czymś przeszkadza. No troszkę ten wkręcik jeszcze jest o tam jeden obrót czy pół obrotu dociągany. Spróbujmy na... Kurczę, to nie to, to jakaś PZ1 była. No jest troszkę. Jest to podobnie jak w DeWalcie. Sprawdzam to naprawdę po to, żeby tutaj was nie wprowadzać w jakiś błąd, że znalazłem coś, co tak naprawdę jest niezauważalne. Teraz spróbuję puścić... O kurczę, znowu tutaj... Nie, dobrze. Na równi mniej więcej z materiałem, na maksymalnych obrotach, w sensie maksymalnie wciskając spust. No troszkę jeszcze kręci. Jest to identycznie jak w tamtym DeWalcie. Teraz jak chciałem puścić na równo, no to właśnie troszkę przekręciłem. No, tak to wygląda. I przejdźmy sobie do podsumowania. Maszyna bez wątpienia ma dużą moc i to nawet chociażby pokazało wkręcenie tego, no tam już nie widzicie, FI 12 na nasadki. To jest bardzo, ale to bardzo wymagający wkręt. Tak jak mówiłem nieraz, zakrętarki wymiękały. Akumulator czwóreczka okazuje się aż wręcz troszeczkę za słaba do tak mocnego sprzętu, więc tutaj akurat z pomocą przyszedł ten akumulator i już to poszło bez problemu. Tak samo to wiercenie, przewiercenie tym na raz widzieliście niezbyt jakimś tam super markowym wiertłem, też spoko. Ogólnie dosyć jest ona spora, jednak tak, no wiecie jak to jest, 120 Nm raczej tak się kupuje już do specjalnych celów i wtedy czy ta wielkość aż tak przeszkadza? Wiadomo, że wolałbym, żeby była bardziej kompaktowa, oczywiście docenić trzeba pierścień, natomiast to, co zauważyłem z tym hamulcem, po prostu wiecie jak to jest, możliwe, że 90% z Was w ogóle na to nie zwraca uwagi i gdybym tego powiedział, to nawet byście nie wykryli. Dlatego mówię, że pewnie <laughs> Einhell nie będzie zadowolony, że tu wytykam takie rzeczy, ale jest jak jest. Natomiast ja to zobaczyłem od razu. No i dlaczego miałbym Wam o tym nie powiedzieć? No jakbym się z tym czuł, jak to może dla Was mieć jakieś znaczenie. Dlatego to jest jedyne, co znalazłem, co w mojej opinii dla mnie jest lekkim minusem tej wkrętarki. O ile rozmiar jestem w stanie zrozumieć i też oczywiście kupując już ją widzimy ten rozmiar. Natomiast tego o tym hamulcu nie wiedziałem i tutaj dopiero odkryłem. Mam nadzieję, że film Wam się przydał. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.